Minecraft jest najpopularniejszą grą w historii z ponad 300 milionami sprzedanych kopii i raczej trudno jest znaleźć osobę, która o niej nie słyszała. Sukces tej gry zaowocował tym, że na rynku pojawia się sporo wszelkiego rodzaju podróbek starających się upodobnić do oryginału. Dzisiaj wraz z Jakubem i Hozotem postanowiliśmy przetestować kilka podróbek i utworzyć z nich tier listę od najlepszej do najgorszej. Na pierwszy ogień idzie Craftnite, czyli jak zapewne domyśliliście się po nazwie, połączenie Minecrafta i Fortnite'a. Nazwa bardzo podobna do dwóch pewnych gierek, jak się możecie domyśleć. <laughs> Czyli do Minecrafta i do Fortnite'a.
Logo wcale nie jest podobne do żadnego.
Logo wcale nie jest podobne do żadnego.
Wedle naszego serwera biorę Luigiego.
<laughs> Eminem jest nawet. <laughs> Jakie to są skiny.
Ej, chłopaki!
Hulk. Jezus jest!
Ja Jezusa biorę. A nie, to Zeus! Aha, jakiegoś innego ziomka mam.
Okej, ja też jestem. O, już kogoś nastukałem, już mam jakąś skrzynkę.
Aha, mega Jakub zaskoczył.
Nie, czekaj, nie.
Skąd?
Musisz spamić przycisk. Mam snajpę.
To jest jakiś Ej, jaki w ogóle to jest movement, ty! Bo. Zastrzeliłem kogoś, zastrzeliłem.
Nie, sensitivity możecie sobie coś zmniejszyć, nie? Zmienić w sensie.
Tylko lamusy zmieniają. Tylko nie zmienię.
Ja sobie zmienię.
<laughs> O, <laughs> no nie ma.
A, czyli nie jesteśmy razem w tym.
No.
No dobra, w lobby.
No.
No trudno, trudno.
Dobra, to kto zrobi więcej killi? Co na to?
Dobra, luz.
O! Aha!
O, snajpa, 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 snajpa.
Aha. A, bo... Nie no, jakaś reklama mi wyskoczyła!
<laughs> Mi też!
O.
Mi też!
Ja pierdzielę, jakieś konie.
Co jest? Ej, ta śnieżka to są bloki, ty rzucasz sobie normalnie stone'em.
Tak, no.
<laughs> Do movementu to by się dało przyzwyczaić tutaj, mi się wydaje.
Nie no, da się przyzwyczaić. Jest taki sążny.
Jaki sąż?
Dobra, człowieku, jak ja nie chcę żadnej broni, ja walę gościa z kilofa. Chodź tu, ucieka mi. No.
Ej, zebrałem jakieś schody, tak samo może rzucać schodami, what? Jak ile macie killi?
Zero.
3.
Co?
O Boże, o Boże. Elo! A jak ja mogę wyrzucić tą rzecz, której nie chcę mieć?
To jest dobre pytanie. Ej, dobra, wiecie, że jak zginiecie, to killer resetuje. Uważajcie na to.
S, S? 3 kile?
O, jest, jest, widzę zioma, widzę zioma.
3 kile?
Ile?
Elo! 3 kile, dobra, essa, essa.
<laughs> Jakub nie ma.
Jazda, jazda.
Jestem królem tego lobby.
O, tu jest, tu jest, tu jest!
Jest!
Boom! Jest! Headshot! 5 fragów, jak tam chłopaki wam idzie?
Będzie 6? Będzie 6? Będzie 6? Nie! Nie, zginąłem! Ale to się liczymy. Nie, jeszcze 5 miałem killi, to teraz mam 5 killi.
O!
Tak, no właśnie, ja też, ja się zgadzam się na takie liczenie.
Nie, chyba oszaleliście.
Tak, tak, tak.
Nie, nie.
Reklama mi zabiła.
Gówno cię zabiło, nie reklama.
<laughs>
O! Jest ziomek. Elo, ja też zabiłem kogoś z kilofa!
W ucho mnie swędzi, pay to win! Nie! W ucho mnie zaswędziało.
Pay to win. Ziomuś.
Nie! 9 killi miałem!
No i GG i 0.
2 minuty jeszcze, dobra, dobra. Bo ja jakąś dziurową broń miałem, jakiś snajpa zasrana, co to było jakieś?
Snajpy nie polecam ogólnie, będę szczerym.
Do dupy polecam.
Do dupy jest, polecam.
<laughs> Dobra, już klika dałem, no.
Ej, ja nie chcę nic mówić, chłopaki, ale jak tam się bawicie?
No. Ile masz killi? Nie wywaliłeś się?
Bo ja mam 11 killi, nie?
Co?
By the way.
Ile? No ale on pewnie kampi w miejscu i to tyle.
Nie, nie.
Co to za granie?
Ja biegam po mapie, ty.
Koniec?
Koniec czasu.
No to 12 killi akurat teraz zdobyłem.
Aha, ja miałem 2.
No to easy winek!
No nieźle, 12 killi, no to mocne. Gratulacje.
Dobra, nie, pay to win.
I akurat zginąłem, nie?
Aha!
Aha.
Yes, let's go!
Nie!
Przechodzimy do ocenki. Oczywiście to, że ja przegrałem, no to od razu wpływa na ocenę, nie oszukujmy się.
<laughs>
Omówmy aspekty gry. Największy minus, jaki bym zaznaczył w tej gierce, to jest to, że nie ma dźwięku.
Tak, to jest totalny minus.
To fakt. To się zgadza, no. Nie słyszysz kroków, nic nie wiesz.
Jak dla mnie to jest taki B-tier z uwagi na to, że na informatyce to jest gierka idealna, bo nie interesuje cię dźwięk, nie interesuje cię nic innego i w ogóle. Więc dla mnie to jest taki B-tier.
Też chciałem dać B, też chciałem właśnie dać B.
Ty po prostu wygrałeś, dlatego zawyżasz i ja bym tutaj chyba... No dobra, dobra, niech będzie to B. Następna gra ma jakże oryginalną nazwę Craftmine, czyli po prostu przestawione sylaby ze słowa Minecraft.
Jest jedną rzecz, którą zauważyłem. Zauważyliście, że te postacie wyglądają dokładnie jak z tych takich trailerów 2D, kiedy zapowiadają mob vote albo coś?
Tak, właśnie też to chciałem powiedzieć. Co ja mogę z tymi jabłkami zrobić? Mogę je zjeść? Aha, mogę zjeść. Siema świnka, świnka! Ej, mam świnkę, this is not... Ja mogę zrobić ze świnką. O, dobra, mogę zniszczyć drzewo. To jest trochę taki vibik, wiesz jaki? Terraria. Grałeś Terrarię kiedyś?
Tak, to jest Terraria Style. No, zdecydowanie.
No, no, no. Wow! Wow, jakiegoś mam tego, niedźwiedzia! Mogę się z nim bić? Ej, dobra, nie, on mnie bije, on mnie bije. Ej, czemu ja nie mogę go bić? Nie mam miecza pewnie.
W prawym górnym macie crafting guide i tam macie, ile badyli na przykład potrzebujecie na miecze czy coś takiego i możecie je po prostu skraftować, nie?
30. Okej, dobra, no rzeczywiście widzę to. O nie, rekin mnie goni, rekin mnie goni! Zostaw mnie! Dobra, ty, ja jestem Jesus, ja normalnie po wodzie chodzę. S?
<gasps> Diamenty! Aha, nie mogę zrobić diamentów. Aha.
Dobra, jestem na jakimś biomie lodowym, mamy polarnego niedźwiedzia. Dobra, uciekłem mu. O nie, doszedłem <laughs> do końca mapy. No nieźle. Ała, ała.
Ej, co ty gadasz? Masz biom lodowy?
No, jestem na biomie lodowym aktualnie, no.
O, mam! O, ja hełm stworzyłem z patyków. Ty, mam hełm patyczany.
<laughs> Patycza. <laughs> Co to jest patyczany hełm?
No chłopie, co ja mam za garnek? <laughs> No bo mam jakiś garnek na głowie.
Ale są gdzieś craftingi jakieś inne niż... Bo ja mam tylko craftingi, wiecie, miecza i kilofa. A u góry jest survival, huts, building. U góry są zakładki.
Och, o kurde.
A, rzeczywiście, to się klika. No nieźle, fajnie, fajnie.
<laughs>
Diamentów. Kto pierwszy zdobędzie diamenty, chłopaki?
Dobra, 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 jestem za, jestem za.
Nie, temperatura, nie! Jedno HP mam! Nie!
O nie, woda, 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 ała, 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 już, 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 piję, piję, piję. Jem, jem, jem też. Aha, i to ognisko też się gaśnie? Może zgasnąć mi to ognisko? Ale skam. I zombiaki mi tu latają, tu jakiś zombiak był. <laughs> Jo, jaki zombiak!
Totalny ogar, totalny ogar. Tutaj pyk, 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 jedziemy, jedziemy z temacikiem. O, tak byczku. Tu, no dobra, dobra.
Jaki macie kilof? Jaki macie kilof?
Kamienny.
Masz już kamienny? 80 badyli, no chyba powaliło. Dobra, nie tracimy czasu, tutaj ogrzewamy się i od razu kopiemy drewno. Dobra, pij, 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 bo mu trzeba zejść na dół teraz. Jestem w idealnej pozycji teraz, bo jestem, wszystko już mam. Dobra, mam złoto.
Dobra, jedziemy z tematem.
O, ale teraz leci. Mam idealną miejscówkę, ja nic nie ruszam, nie straciłem nawet HP jednego, czaisz to?
Dobra, gdzie mogą być diaksy teraz?
Jak diaksy? Ty szukasz diaksów?
Gdzie mogą być diaksy?
Nie ma opcji.
Dobra, wygrałem, mam diaksy.
Nie, ja już zrobiłem właśnie złoty kilo.
Esa, esa, pu, pu. To jest bardziej Terraria niżeli Minecraft, dlatego
Tak, no.
Ja daję C.
ja nawet bym dał D, bo szczerze powiedziawszy to gówno jest nie gierka dla mnie, nie?
No jakby, no wiadomo, no po prostu to jest to survival, ale no to tylko jakby z postaciami, z aspektami Minecrafta, ale finalnie no do Minecrafta to w ogóle nie jest podobne, więc no ja jestem za tym, żeby dać to na D. Kolejną podróbką będzie gierka o nazwie Mini World, która zebrała 4000 mieszanych opinii. Jest to też jedyna gra, która nie jest na przeglądarkę, a na Steama. No dobra, tylko to jest tak, to jest mały mankament, że to nie jest gra na przeglądarkę i musimy ściągnąć sobie ją na Steamie.
Aha.
Chozo, ty masz Steama w ogóle?
<laughs> Bo w tym problem, że nie mam. I tyle.
No to ja daję na D i przechodzimy dalej.
Aha.
<laughs> Tak, ja też.
No dobra, no to dajemy na D i idziemy dalej, no cóż. Mini Blocks jest kolejną podróbką na naszej liście. Posiada ona prawie 40 tysięcy łapek w górę, więc wydaje się być lubiana. Ale jak bardzo jest zbliżona do oryginału? I ta gierka, wydaje mi się, że wam się spodoba.
Można się zalogować, loguję.
<laughs> Skywarsy? Dobra. Co?
Ej, zalogujcie się, dodam się do friendów. Człowiek, to jest Minecraft.
Jestem!
Siema!
Siema! Siema Nightpoop!
Dobra.
Siema Nightpoop!
Robię cię.
O, ej, ej, ej!
Ole strafing!
Co jest?
O, jestem! Night Poop, Night Poop!
Dobra, ja miałem <laughs> 2 HP.
Ej, a czemu ty w podłodze jesteś?
Ale tu jest większy zasięg, patrzcie. Tak od takiej dużej odległości można się klepać. Elo, James Bond, leżysz.
Nie!
Dobra, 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 stop, stop, stop.
<laughs>
Powiem wam szczerze, że wygląda to jak Minecraft. Na jakimś lepszym teksturpaku po prostu.
No?
Ale to dziwny crafting jest dziwny.
Ale...
Pickaxe. O, dobra.
Ej, a co my już zaczęliśmy szukać diamentów, czy co? Bo ja nie rozumiem.
Może tak? A jak siebie spotkamy, to możemy się bić? Jest tam gonisz, co nie?
Ja myślę, że taki był plan jak Jakuba, bo widziałem, jak biegł za tobą. <laughs> Wiecie, że ja już mam diamenty, tylko muszę zrobić kill off, diament żelazny.
Ta, ja sobie robisz.
Na pewno sobie
Ale łatwiutko, ale łatwiutko z wami, ale łatwiutko z wami. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, nie, troluję.
Idź mi stąd! Idź mi stąd!
Nie!
Elo! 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 Let's go, let's go, let's go, dawaj, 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 dawaj.
On coś tam przepala.
Ty wie. On też przepala.
Restart, restart, restart.
Jeden.
Jaki restart?
Co restart? Co restart?
Restart, restart gierki, restart gierki, bo
Co restart?
Nie, jak to
laga miałem.
Żaden restart, żaden restart.
zrobisz? Nie denerwuj mnie.
Dawaj mi diamenta, gdzie jest diament?
Jakub, wydupcaj, czemu do mnie przyszedłeś? Jakub, no co ja ci zrobiłem? Czemu ja? On wygra to! No daj! Ja młodszy jestem. Nie bądź taki.
Ta, ty 47 lat masz przecież.
<laughs> Co ty gadasz?
Jak się kuca? O, o.
Jest!
Nie!
Jest!
Nie! I reklamę jeszcze dostałem.
Jest, jest, jest!
No nie.
Chyba nie musi.
Speedrun, ale speedrun był.
Jest, jest!
Masz diament?
Nie! Nie! Chodź tu! Chodź tu! Nie denerwuj mnie! No chodź tu!
A, <laughs> znalazłeś jego.
Chodź tu!
No nie!
Jest!
Ale to jest oszust, kurde! On cały czas poświęcił, żeby mnie znaleźć. No co za menelica.
Ej! Przez ścianę mnie biłeś! Co? Nie! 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 O! O! Ja pierdziu! O kurna! Nie! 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 Nie!
<laughs>
S. Ale nie, ja też spadłem do lawy!
Ja pierdzielę.
Nie!
A ty, Jakub, co robisz?
Jakub tam już sobie drugiego z tego robi. Kita.
Ja uciekłem w cholerę od was. Dobra.
Nie, no co ty tam dobra? Nie ma nic dobra.
Nie było teraz jakby szybko trafić na diamenciki po prostu.
No, fajnie było, no mega by było.
Właśnie, w sumie ogólnie tak już tak stricte Minecraftowo, to powiem wam, że wygląda to dobrze, co nie? Tak już to już jest dobry Minecraft.
Nie, mocna jest gierka, no.
Podoba mi się to, +1.
Ta.
Tylko właśnie jestem ciekaw, dobrze powiedziałeś, czy są na przykład struktury, bo jakby jeszcze były to struktury, to imo naprawdę bardzo dobra
Ty! Nawet grawitacja. Giereczka, no.
bardzo dobra gierka, no.
Wygrałem! Diamenty!
Jak wygrałeś?
No wygrałem. Diamenty znalazłem. Esasito!
Oho.
Kolejna wygrana!
Bo tu można odpalić minigamesy jeszcze, co nie?
Ej, to chodźcie na Kit PvP czy na Skywarsy? Gdzie idziemy?
Skywarsy.
Dobra.
Skywarsy możemy iść, no.
Uhu!
Dobra, jakiś ziomek spadł, jakiś ziomek spadł.
Nie masz tego speed bridge'a, Jakub.
Nie, nie mam psych.
Masz mieczyk? Aha, connecting to the server was lost.
No i git.
Transport close. Co?
No i proste, że tak.
No jak?
O, dostał, dostał. Dobra, zwróciłem, zwróciłem!
Jest, jest! Człowieku, jaki snajper ze mnie!
A to ty zwróciłeś, czy to ja zwróciłem? Myślałem, że to ja zwróciłem.
To ja zrzuciłem, to ja zrzuciłem.
Brave Duck, by Brave Duck, to ja zwróciłem.
Dobra, jest strącony.
O nie, on ma siekierę. Ja nie mam siekiery. Ej, czekaj, czyli zostałem ja, ty i jakiś player, jeszcze jeden?
Tak, chyba tak.
Tak. Masz miecz? No nie!
Essa, wygrałem, wygrałem!
No nie!
Jest! Jest!
Kurde!
Jest! Mini Blocks S.
Tak.
No, tak.
Bo jestem królem tej gry.
<laughs> Nie, dobra, no to jest chyba najlepsza podróbka, w jaką graliśmy do tej pory. No to trzeba powiedzieć.
Tak, tak.
No nie oszukujmy się.
To mi się podobało, to mi się podobało, fajne.
Pod każdym calem jest tak, jakbyś po prostu na tym takim spoconym teksturpaku grał w Minecraft.
Tak, tak, tak.
I są jeszcze minigierki, nie no, wszystko jest w sumie, fajnie.
OP, OP. Gdybyście chcieli na informatyce pograć sobie Mini Blocks, to jest ten kierunek, który musicie wybrać, nie?
Polecamy, polecamy.
Następna gra to Blocks.io i jest to chyba najpopularniejsza podróbka, sądząc po ilości łapek, których posiada prawie 1,5 miliona. Bawery, w jakiś Wery 90, Basilisk, to wy jesteście?
Ej, Wery, no siema. Za tobą jestem.
No, a jestem Rampage. A jestem Rampage.
Tu jestem. <laughs> Ale ty się ruszasz.
Dobra, ej. Ogólnie...
Gdzie wy jesteście?
No tu, za tobą, no za tobą.
Za tobą.
Ludzie, tu nikogo nie ma.
No tu. Biję cię.
No. Ej, ja ciebie nie widzę.
Zabij mnie.
Hozota widzę, Hozot mnie nie widzi, a ciebie, Dravius, nie widzę. Dobra, chodźcie do góry, tam jest jakaś chałupa.
<laughs> Jak wy pikacie, co jest?
No, ogólnie tak. Animacja biegania na minus zdecydowanie, bo to tak to mega dziwnie to wygląda.
Ta.
Tekstury 2 na 10, animacja biegania 2 na 10.
Ja zrobię napis. Trzeba zawsze robić reklamę.
O, byczku, wiem jaki będzie napis.
Co ty mi...
No tak, zobacz, no dobrze jest.
Ja chcę nie... A, ta A, ta A! O, dobra, dobra.
No, no, widzisz, widzisz? To jest mega nierealistyczne, że ja muszę je niszczyć, one powinny zniknąć już. Jedyny plus na razie to chyba ten napis, który zrobiliśmy.
Tyle. O! Mhm.
Pięknie, piękny napis. Panie tak, wbijajcie, wbijajcie na 1MC, tak, tak tylko powiem.
My boy! <laughs> Dokładnie.
Tak, tak.
Dobra, stukałem.
Niżej, no.
Ty, Jakub ma killstreaka, 7 killi. To ja, to ja, to ja. <laughs> Na górze, na górze, na górze jest, na górze jest.
Pyk, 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 pyk. Tutaj tak, tutaj. O, zamek postawiłeś. Aha, nie ma na domku. Chodź tu.
Wydupcaj.
On domek miał.
Ła!
O shit!
Co jest?
Sorry, zabiłem Hozota. Ej, ej!
Impostora mamy!
Ej!
A to ty!
Impostora!
Ej, dobra, chodźcie do góry. Ty, ja myślałem, że to jest wróg.
No nieźle. To jest kolejny, kolejni, kolejni.
Ej, kolejni, kolejni tu.
Tutaj biegnie jeden, tu biegnie.
Co jest?
Raven, Raven. O, ziomeczku, wpadłeś, wpadłeś. Nawet nie wiesz, co się stało z tobą. Elo, dominacja, dominacja. Dominujemy ten serwer, dominujemy to lobby. Powiem szczerze, że ogólnie jeżeli chodzi o to, o jak bardzo podobne jest do Minecrafta, no to jest bardzo podobne, no wiadomo. Ten movement trochę inny, ale tak to ogólnie.
Dobra, trzeba coś testować.
Ej, kaktus nie działa? Aha, dobra.
Dobra, D.
D. D.
Dobra, da.
<laughs>
To jak dla mnie takie A. Nie ma co.
No, ja też zostaję A, ja zostaję A. Blocks XD jest git.
A, zasłużone. Zasłużone.
A jest w porządku. Kolejny jest Worldcraft, czyli gra, która swoim wyglądem wyraża więcej niż 1000 słów. Jak spojrzałem na miniaturkę, to <laughs> nie wygląda to dobrze.
Nie oceniaj książki po okładce.
Ło, jaka to jest głośna muzyka!
Ej, dobra, ja znam tą grę. Jest giga gówniana ogólnie.
Yo, tu bloki na hita zbijasz i tu exp leci z dirta, jak się <laughs> kopie. A zrespiliście się z jakimiś itemami, czy bez itemów?
Pochodnie od razu masz i postawcie tą pochodnię w ogóle.
Ole kopci!
Ta gra jest tak gówniana, że...
A woda w ogóle się nie rozlewa. Ja bym sprawdził, czy można się zabić tutaj stąd. Ja sobie.
Ej, ryju, ile tu jest można, bo ja mam dwa serca już.
Wow!
Nie można cię zabić, co wy gadacie?
Ej, nie można się zabić! Dobra, inaczej, inaczej, spróbujcie się zasypać piaskiem. Jakbyście, wiesz...
A, zasypiać.
Jakbyś się miał zabić. <laughs> Wow, jak mnie wystrzeliło!
Ej, działa, działa, działa!
No i ogólnie straciłem wszystkie serca, a dalej biegam, co nie? Więc pozdro.
Dobra, są zombie. To zombie mnie zabije? <laughs> Jaki jest? Ej, dobra, zombie jest mocne, nie?
Ja daję od razu D, bo wywaliło mi gierka totalnie. Nie wiem, mega sraka, mega sraka.
No i... Sraka na D.
Sraka, kurna, nie wiem, nie ogarniam tego, co tu się dzieje, ty.
Minecraft się nie patyczkuje i od razu w nazwie mówi nam, że jest klonem Minecrafta. Oczywiście jest na naszej rodzimej stronie gry.pl, dlatego to od razu.
Ho,
Ty wryja, co to jest?
Ile to czasu było spędzone, o Jezus.
<laughs> Day length? Nie wiem, ja chyba wezmę.
Dobra, 240.
Always day ja biorę.
A ja 240, ja chcę zobaczyć przeciwnika.
Play now. O, ja już mam przeciwniku!
O, ty wryja.
O nie, jak to wygląda!
<laughs>
Co jest? To jest zombie?
Ej, spróbuj nastukać ich.
<laughs> What?
Czemu ktoś patelnią napieprza?
Mam plan.
TNT! Ej, jest TNT.
Robię cały świat taki jasny. Czyli one hituję wszystkie bloki.
Dobra, czekajcie, tu ja mam TNT, czy ja mogę je postawić, jakoś wysadzić? <gasps> O! Wybucha TNT, wybucha TNT! Wow! Ej, wysadziłem TNT!
O!
O, lawa się wylewa! O kurna.
Ja tu jeszcze widziałem jakieś zwierzaki. O, tu jest jakiś zwierzak. Nie gadaj, że to jest świnia. Ja nie mogę. Jak ta świnia wygląda? No nie, tak nie mogą wyglądać świnia. Jak tak ma...
Świnia jest mocna, świnia jest mocna, no.
<laughs> Co to jest? Dobra, nie no, za taką brzydką świnię to ja od razu daję minus punkty, no wiadomo.
O, diamenty. Kopię. O!
Zombie kaktusy biegają, zombie kaktusy biegają.
Mega mocno.
Nie da się ich zabić. Upośledzone świnki niestety też biedne.
Nie, dla mnie SK to jest SK, to jest SK, ewidentnie.
Tak, chyba Radia SK się
Co ty gadasz?
No.
nasłuchałeś, człowieku, ty.
<laughs>
Co ty gadasz? Dla mnie to jest D.
Nie, ja daję S, daję S.
Współczuję montażyście, jak będzie montował mojego powa.
Co się dzieje u ciebie?
Bo ja cały czas nawalam mieczem w bloki i robię cały świat biały.
O nie. O nie.
Pozdrawiamy!
Dobra, ocena arcydzieła. No to przecież to jest przepiękne, widzowie, spójrzcie. To jest arcydzieło.
Ja daję D, ja daję D.
Ja też daję D. Jakub, jaka twoja ocena w ogóle? Bo nie, w końcu finalnie.
No S.
Nie no, impostor, impostor to jakiś jest.
Mineclone? S.
No dobra, no dobra. Przechodzimy dalej. Ostatnia podróbka to Pixel Gun Apocalypse i jak już widzicie w nazwie jest gun, czyli pistolet, których w Minecrafcie normalnie nie znajdziemy, co od razu mówi nam, że nie będzie to perfekcyjnie odwzorowana gra. Wow, jakie dźwięki tu są.
Zabili mnie, zabili mnie.
Wow, jaki ziomek tutaj stąd! Masz bronię, kółkiem, kółkiem zmieniasz.
A kółkiem?
Kółkiem, kółkiem, ale to jest głośne! Elo!
Mhm.
Ale dźwięki to są takie głośne. Co jest, jak tutaj piece wyglądają, jak takie...
Kurna.
Chodź, chodź, zobacz. Ty jesteś ten 8739?
Co jest, no?
Pana te piece, Jakub.
<laughs>
Pana pieca.
Piecyk mocny.
<laughs> To z ryja?
<laughs>
Coś chylę mnie. Bo zabić muszę, bo się nie uda.
Proste, rozwalony. Jeden już. Dobra, ej, nie wiem, co tu się dzieje, ale jest mega głośno i mi się to nie podoba. W co? O! W co my w ogóle gramy? To jest taka głupia gra, to w ogóle nie ma nic wspólnego z Minecraftem, poza tym, że są kwadraty. Dobra, ja proponuję zakończyć to.
Ja nie daję tego nigdzie, bo to jest po prostu poza skalą. <laughs> Nie.
No dobra, to żeby najdłuższa linia była, no to na D.
Też daję D.
Też daję D.
No, za głośno.
I tak prezentuje się nasza tutaj tabelka.